Cześć, witajcie dzisiaj tak trochę na szybciej, tą ramóweczkę zrobimy. Nie mam za wiele czasu, dlatego postaram się szybko omówić to, co jest. Nie ma głównie zmian, dlatego przypomnę po prostu, co było ostatnio mówione. A więc w poniedziałek będzie wchodził Aram. Postaram się znowu nagrać z Kędziorem, a może po prostu nagram go sam. Chyba że ktoś z Was chce też dograć. E, znaczy nagrać ze mną i z nim, ale raczej mało czasu już zostało na ten tydzień do ustalania czegokolwiek, więc prawdopodobnie w przyszłym tygodniu możemy nagrać coś wspólnie, jeśli chcesz. E, we wtorek wejdzie Robin. E, tu mam notatki jak zawsze. No. E, w środę wejdzie Assassin po raz kolejny. W czwartek wejdzie Civilization pięć, w piątek wejdzie C S G O, chociaż nie było żadnego wyświetlenia ostatnio, jak sprawdzałem pod C, w C S A mojego. Dlatego jeśli nagram jeszcze w tym tygodniu C S A i jeśli nie będzie wyświetleń ani żadnych tam pozytywnych odzewów, no to po prostu zacznę nagrywać WOTA, bo jeśli coś nie ma wyświetleń, to po prostu nie warto mi tego nagrywać. W sobotę wejdą indie gry, jakieś indyki, tak jak ostatnio był ten Chuck Norris. I w niedzielę kolejna ramóweczka. Pozostałe serie, takie jak zacząłem tam luźne granie, czy powiedzmy te horrory darmowe, postaram się też wrzucać, ale na razie po prostu nie będę nic pakował więcej w ramóweczkę, niech one już tak będą jak są. To znaczy, jeśli będę miał czas, to nagram, jeśli nie, to trudno. Nie ustalam stałej godziny, to znaczy osiemnasta, będę celował w osiemnastą, ale czy będzie to przed osiemnastą, czy po, czy szesnasta, czasem wychodzi tak, że szesnasta, może być czasem dwudziesta, chyba coś było spóźnione ostatnio, ale nie jestem pewien co. No dobra, no to na razie to tyle. Cześć!